Witam, witam Was bardzo serdecznie w 13. już odcinku na moim kanale. Oczywiście z tej strony Michał i zapraszam do kolejnego odcinka 13 w serii Gram w Mortal Kombat Mobile. Oczywiście dalej kontynuujemy sobie naszą wieżę. Niewiele dusz mi się zwiększyło, ale tylko odbierzemy sobie tutaj standardowo pocztę. Jak zwykle. Kilka dusz wpadnie dodatkowych. Aha, bo ja grałem jeszcze właśnie. Poza nagraniem grałem te wojny frakcji, które są na górze, jeszcze zaraz pokażę. I też trochę udało mi się tam zdobyć. O właśnie. Przez to właśnie mamy dodatkowe dusze. Uuu, i mamy jeszcze coś do Noob Saibota. Jakieś wzmocnienie. Co super jest na plus. Już dziewiąte. Proszę, proszę. Do ataku. Okej. Ciekawe, co my tu jeszcze dostaniemy. Zwykłe wyposażenie. Oj, myślałem, że coś lepsze. O, właśnie, na to czekałem. Zobaczymy, co tutaj teraz zmienili, bo też można było jakąś postać trafić. Aha, ją już mam wymaksowaną na poziom złączenia 10. Jeżeli jest taka sytuacja właśnie i zdobędziemy jeszcze taką kartę samą, to wtedy dajemy, tutaj widać, zostaną sprzedane za 54 kolejne dusze plus kredyty 27 tysięcy. Także łącznie zdobyliśmy ponad stówkę, jak się nie mylę. Tak, tu mamy 54 na dole widać i tu na górze 58, to mamy 112 dusz, całkiem przyzwoicie. Tak, 112 dusz i już mamy 3900 prawie. Dobra, to sobie odznaczymy jako przeczytane. Usuniemy. Dobra. Zajrzymy jeszcze tylko szybko do sklepu. Tu oczywiście chyba nic się nie zmieniło. Nie ma żadnej promocji. Fajnie czekać na te właśnie promocje. A odbierzmy ten bezpłatny zestaw. Tutaj nic szczególnego nie ma, ale zawsze coś można dostać, nawet też duszę.
No, postać, ale już ją mamy. Dobra. Tutaj w sumie jest nawet taki słaby zestaw ten kart, także nie ma co się śpieszyć z tym openingiem. O, widzicie, tu na górze jest Wojny Frakcji, tryb wieloosobowy i tutaj właśnie grałem i zdobyłem trochę. Dobra, teraz sobie to odbierzemy jeszcze za zadania. Proszę bardzo. Damy oczywiście powtórz. Okej. Czyżby przekroczymy? Tak jest, mamy 4000, już jeszcze tylko tysiaczka zdobędziemy i możemy... Chociaż w sumie nie wiem, czy nie poczekać na lepszy właśnie, na lepszy zestaw kart jakiś. No dobra, bierzemy sobie od razu tą naszą wieżę. Będziemy walczyć dalej. Mroczna magia, zobaczmy, co to jest. Twoja drużyna otrzymuje obrażenia podczas trwania walki. Bezpieczni są tylko agenci specjalni. O i widzicie. Lepiej tu sobie przefiltrować klasy. Agent specjalny wybieramy i wtedy możemy im, że tak powiem... Aha, ten jest w krypcie. Kurde, jeszcze chwila. Ja nie mogę ich jakoś stamtąd wyciągnąć. Ucieknijcie. No trudno. Uciekniemy nimi wszystkimi. Znalezione przedmioty. Tu zdobywamy takie dopalacze. Okej. Dobra, teraz możemy wybrać wszystkich. Także wchodzimy sobie znowu. O! O! Twoja osobista oferta za zwycięstwo. Otwórz ten zestaw, aby odebrać niezbędne przedmioty jednorazowe, które pomogą Ci przetrwać następną wyprawę oraz karty wyposażenia z szansą na kartę zestawu niezbędną do wykonania nowego Brutality Jasona Wolvesa i nowego Friendship Kitany. O kurcze.
To za kryptę, czyli te krypty też warto jest, widzicie, wypełniać. I super. Dopalacz, ok. 3 razy mały kamień życia, maksymalne zdrowie wybranej żywej postaci zwiększone o 10%, ok. Zwiększa obrażenia, ok. I co to jest? Do Shang Tsunga. Zestaw, jeśli poza tym wyposażona jest enigmatyczna latarnia, każdy diamentowy Shang Tsung zyskuje możliwość wykonania friendship. Aha, czyli friendship, ok. Studnia dusz, a potrzebujemy jeszcze enigmatycznej latarni. Czyli widzicie, za kryptę też można coś ciekawego dostać. Także dobra, tutaj sobie wybierzemy tych agentów specjalnych. Tak, teraz możemy wybrać tego, co ja chciałem. Tego i weźmiemy, no... Dużego wyboru nie mam, ale weźmiemy sobie tą. No i jedziemy. Ła. Piękny kontratak. Ała. Ajajaj.
Try that again.
No i dobra. Nie było tak źle.
Dobra, idziemy sobie następną. Wzmocnienie. Warto czytać nieraz te uwagi. Przeciwnicy rozpoczynają walkę z dodatkową mocą. Aha, czyli dobra, już tu możemy brać kogo chcemy. Ale my sobie na razie pogramy tymi. No i pięknie.
Excellent.
Wow, tu już są coraz mocniejsi. Coraz mocniejsi są. Aj, przełamał blok. Serio? Kurczę. Spadaj mi stąd.
Ej, czemu ta mi wyszła? No. W końcu.
Shall we try that again?
Wzmocnienie do Ołszteka jakiegoś. Śmiertelne ciosy. Drużyna przeciwnika ma wyższe szanse na wyprowadzenie śmiertelnych ciosów. Aha. No dobra, to my sobie coś zmienimy. Czekajcie. No weźmiemy sobie teraz my Tremora. Niech będzie ten, niech będzie ten. Okej.
Jezu. Chwila, moment. Musiałem zrobić małe cięcie, musiałem coś sprawdzić tylko, ale już jestem i... Znaczy cięcie. Musiałem spauzować na chwilkę, ale już jestem. I jedziemy dalej. Gdzie z tymi łapami, panie? O ty kurde. Coś... No jasne, że przecież on zniknął. Ajajaj. Ała. No ile będę miał tę zasłonę? Znaczy, blokować nie mogę. Noż kurde. Dobra. No i macie przechlapane. No właśnie. Tak się kończy bitwa ze mną.
Well done.
Okej. Kurczę. Raz sobie odnowimy.
Aj. Łatwizna. To było łatwe. Także ja będę też właśnie poza o, do Nightwolfa, ale ja nawet nie mam tej postaci. Kurde, nie mogę zmienić postaci. Sorki. Dobra. To mamy zrobione. 3700. Zgarnęliśmy. Już mamy ponad milion kredytów. O kurcze. No to ciekawe zestawienie. Teraz na pewno tego za pierwszym razem nie przejdziemy na bank, więc przygotujcie się, że to będzie na kilka rund, że tak powiem.
Dobra, czekajcie, ja sobie najpierw może wezmę. To będzie ciężka walka. Jakie oni mają statystyki? Jeszcze Sindel. Dobra, to będzie ciekawa walka. Zbrutalizuj ich. Aha, super. No a jeszcze przy starcie on właśnie ma tą moc, że mnie blokuje. No się ruszyć nie mogę w ogóle. No spoko. Aha, jeszcze ona jest niewrażliwa na coś tam. Dobrze. No kurde. Spróbujemy jak najbardziej ich obić. Co prawda, tylko nie mogę się nawet zblokować. Teraz. Dobra. Ty, może jednego się uda pokonać. Udało się nawet. Wow. Okej. O. Ła. No ta jest mocniejsza na pewno. Ała. Minimalnie przegramy to. Proszę. Wow. No ta to jest fajna. Dostaliśmy w pocieszenie 4000. Ciekawe, co dostaniemy za wygraną walkę. No i proszę, teraz jest on, jego już nie będzie, zostanie tylko ona z taką ilością HP, więc zakończymy to w tym odcinku. Także będzie fajnie. Hej! No, co jest? Co jest, co jest?
I ty, co jest? Nie mogę wykonać tego. Patrz. Co ona robi? Dziwną ma tą moc, ale już jest po niej. No i okej, ciekawe co dostaniemy. Co to jest? Świąteczna maska nikczemnej siostry. Milena, zestaw. Gdy ten element wyposażenia używany jest razem ze zmysłowym odzieniem nikczemnej siostry, każda diamentowa lub wyniesiona Milena zyskuje 40% szans na wykonanie specjalnego ataku bla, bla, bla. Do Brutality. Mhm. Ja oczywiście tego drugiego nie mam. No dobra, no ale się przyda, super. Musimy zbierać więcej tych rzeczy właśnie. Okej, mamy w końcu troszkę słabszych. <clears throat> 111 walka już, także teraz już nie będą przelewki. A i oczywiście płoniemy na starcie. I życia nam dosyć mocno ubywają. Uciekaj. Giniesz. No. No i to była ostatnia walka w tymże odcinku. Także zostawcie łapki, jeżeli wam się odcinek spodobał.
I tak jak mówię, widzę, że z tej krypty, proszę bardzo, skończyliśmy na 112, jeszcze zostało 88 walk, co nie będzie pewnie takim łatwym celem do zdobycia. Także od razu z góry Was zapraszam do kolejnego już odcinka. Ja sobie jeszcze tą kryptę później, już poza nagraniem, będę też próbował robić. I żeby te dusze w miarę możliwości szybko zdobyć. I będziemy czekać na jakiś fajny zestaw kart do otwarcia. Także dziękuję Wam za ten odcinek. Zostawcie łapki, jak mówiłem, jeżeli komuś się spodobał. Zasubskrybujcie i widzimy się kolejnym razem. Cześć!